Pokażę Wam, jak w prosty sposób dodać zdjęcie do materiałów, żeby można było później wstawić je na stronę. Klikamy na materiały. Mamy trzy możliwości: dodać obraz, filmy wideo bądź pliki. Nas interesuje obraz, czyli to, co na początku się otwiera. Klikamy przeciągnij obraz tutaj. To oznacza, że otwiera nam się, yy, otwierają nam się zasoby komputera. Musimy wybrać odpowiedni yy, plik, w którym mamy to zdjęcie i odpowiednie zdjęcie. Ja wybieram to, klikam w nie dwa razy i zdjęcie się właśnie ładuje i już jest załadowane. Jeśli teraz chcę je wstawić na stronę, to muszę przejść w zakładkę strony, odpowiednie miejsce, na przykład na zadanie, do którego odpowiedź muszę wstawić. Klikam dodaj element, podaję tytuł, imię swoje, bo taki, taka była prośba w zadaniu, obrazek, wybieram obrazek i on w tej chwili przekierowuje mnie już do materiałów, czyli do tego miejsca, gdzie przed chwileczką wrzucałam zdjęcie. Wybieram to właściwe i zapisuję. I zdjęcie jest dodane.